Dziecko i trudne emocje. Złość, gniew, smutek. Co z tym robić u dziecka? Jak nauczyć dziecko radzić sobie z trudnymi emocjami? Nagrywam to wideo nie żeby dawać Ci dobre rady, ale żeby powiedzieć Ci, że jest narzędzie, że stworzyłem narzędzie, dzięki któremu Twoje dziecko może szybko nauczyć się radzić sobie z trudnymi emocjami. Dlatego nagrałem wizualizację Bajkowy Wodospad, w którym zabieram Twoje dziecko do takiej psychicznej przestrzeni, w której nauczy się zmieniać swoje trudne emocje na dobre. Bezpośredni efekt korzystania z tego nagrania to odprężenie ciała, myśli, emocji, zmiana nastroju. Trudne emocje, np. gniewu, złości, lęku, ograniczają świadomość dziecka co do sposobów reagowania na nie. Ważne więc, żeby rozmawiając z dzieckiem odwoływać się do takich sposobów radzenia sobie ze stresem, które ono zna i które potrafi zastosować. Gdy dziecko ma już doświadczenie bajkowego wodospadu, możesz zapytać na przykład, co teraz czujesz? Czy to jest gniew? Zosia, czy dobrze się czujesz, przeżywając swój gniew? Czy to przyjemne uczucie tak się czuć? Jeśli nie, to może chcesz to teraz zmienić. A czy pamiętasz podróż do bajkowego wodospadu? Może to dobry czas na odwiedzenie go teraz? Może zróbmy to razem? Ja jestem Paweł Robert i tak zazwyczaj to tworzę specjalne nagrania dla dorosłych, ale przydarzyła mi się sytuacja z zasypianiem dziecka. Powstało z tego nagranie Zasypiajka, a bajkowy wodospad to kontynuacja. Zobacz na stronie, jak pomóc swojemu dziecku radzić sobie z trudnymi emocjami. Kliknij polub i cudowności dla Ciebie.